Cześć, witam Was serdecznie na kanale kosmolajt. Dzisiaj porozmawiamy sobie o wydarzeniach minionego tygodnia. Zapraszam do oglądania. Chiński łazik księżycowy Yutu 2 przesłał na Ziemię bardzo ciekawe zdjęcie. Widać na nim skałę o bardzo ciekawym wyglądzie. Chińscy naukowcy po wnikliwym przejrzeniu zdjęć stwierdzili, że skała jest warta uwagi i wymaga dokładniejszego przebadania. Do tego posłuży moduł WNIS, który wykrywa światło odbite od materiałów, co pozwala na bliższe poznanie ich budowy. Wystąpienie skały na powierzchni Księżyca nie brzmi szczególnie zaskakująco. Jednak to, że wyrasta ona z Ziemi i jest całkiem niemałych rozmiarów, może sugerować, że pochodzi ona z wybuchu jakiegoś krateru, który znajdował się na Księżycu. Naukowcy w niedługim czasie powinni otrzymać dane z narzędzia FNIS i po przeanalizowaniu ich dowiemy się, czym tak naprawdę jest ta skała. Po prawie 7-miesięcznej podróży sonda Tianwen-1 dotarła na Marsa. Tydzień temu na moim kanale mogliście zobaczyć zdjęcia czerwonej planety wysłane przez nią. 10 lutego 2021 roku natomiast o godzinie 13:03 czasu polskiego Chińska Narodowa Agencja Kosmiczna otrzymała potwierdzenie, że sonda rozpoczęła wchodzenie na orbitę Marsa, natomiast już 10 minut później wiadomym było, że Tianwen-1 osiągnął orbitę marsjańską. Teraz Chiny przygotowują się do kwietniowego zejścia na powierzchnię lądownika z łazikiem, które rozpocznie dużą misję badawczą. Oj, duży jest ten ruch na orbicie marsjańskiej. Przed chwilą mówiliśmy o misji Tianwen-1, natomiast 18 lutego 2021 roku na powierzchnię Marsa zejdzie łazik Perseverance. Tymczasem w Arabii Saudyjskiej trwa wielkie świętowanie. Zapytacie dlaczego? Sonda Al-Amal, co w tłumaczeniu oznacza nadzieja, 9 lutego osiągnęła orbitę Marsa, będąc pierwszą arabską sondą, która tego dokonała za pierwszym razem. W Centrum Kosmicznym Mohammeda bin Rashida wszyscy odetchnęli z ulgą. W wyniku przetargu NASA wybrała SpaceX do wyniesienia pierwszych modułów stacji Gateway, która w domyśle ma krążyć po orbicie Księżyca podczas misji Artemis. Rakietą podczas wynoszenia tej misji będzie Falcon Heavy. Lot przewidziany jest na 2024 rok, a firma Elona Muska zarobi na nim aż 331 milionów dolarów. Odcinek o stacji Gateway pojawi się już niedługo, więc bądźcie na bieżąco, zostawiając subskrypcję z dzwoneczkiem.
Misja NASA na Księżyc Jowisza, Europę, wystartuje w 2024 roku, a jej dotarcie na orbitę czwartego co do wielkości Księżyca tej planety ma mieć miejsce w 2030 roku. Tymczasem dowiadujemy się, że lot misji obsłuży nie rakieta SLS należąca do NASA, a rakieta prywatnej firmy. Nie odbył się jeszcze przetarg, więc nie możemy jednoznacznie stwierdzić, które przedsiębiorstwo podejmie się tego wyzwania. Możemy się domyślać natomiast, że będzie to Falcon Heavy lub Delta 4 Heavy. Ten tydzień minął nieco spokojniej od poprzedniego, gdzie wydarzenia praktycznie nie zmieściły się w jednym odcinku. Nie oznacza to jednak, że nic się nie wydarzyło. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę, a ja się tymczasem z wami żegnam i zapraszam do kolejnych odcinków, które pojawią się na kanale już niedługo. Siema!